Dzień dobry Państwu. Po wyborach znowu jestem w stanie na coś parę słów powiedzieć. Otóż gratuluję wszystkim uczestniczącym w wyborach na posła, na prezydenta. Natomiast mam pretensje do niezdecydowanych, co nie głosowali. Powtarzam, nie głosowali, to jest czterdzieści osiem procent i coś tam dwie dziesiąte głosowało, a pozostali nie. Kochani, tak być nie może. Tak być nie może. Powtarzam, skoro są wybory, jesteś Polakiem, trzeba w nich uczestniczyć. Ale mimo wszystko odwołuję się do młodych. Młodzi, wy jesteście teraz młodzi. Ja kiedyś byłem młody. Ja pamiętam swoje życie od sześćdziesięciu ośmiu lat. sześćdziesiątego ósmego roku. Miałem dziewiętnaście wtedy lat. Czułem wiarę w to, co robię. Byłem patriotą. Ale ciągle mnie oszukiwano. Ciągle liczyłem, że będzie dobrze. Pamiętajcie, wy jesteście teraz młodzi i ja też byłem młody. Wy będziecie tym, kim ja teraz jestem. Kiedyś. I zrozumiecie mój film wtedy. Nie dajcie się oszukiwać. Nie dajcie. Ja w sześćdziesiątym ósmym roku pierwsze głosowanie miałem. Miałem dziewiętnaście lat. Byłem patriotą. Myślałem, że świat zdobędę. I co się okazuje? Po czterdziestu pięciu latach w dwa tysiące trzynastym roku zrobiłem protest. Tu co tam mówiłem w poprzednich filmach. Dlaczego? Bo jesteśmy cały naród oszukiwany. Ja dopiero potrzebowałem czterdzieści pięć lat, żeby zrozumieć, że politycy nas oszukują, rządy wszystkich krajów. Ale nie, inne kraje zostawię. Myślę o naszym, Polsce. Nie dajcie się popełnić takiego błędu jak ja. Jeszcze raz wracam do pana Kukiza. On miał rację. Wszyscy ci się boją o stołki. Jednomandatowe okręgi zdają egzamin. Jeśli im oczywiście zabierzemy dotacje. A ja do tego dążę. Wtedy niech się sponsorują za swoje pieniądze. Mówią zaraz, są zwolennicy, że będzie przekupstwo. A ja mam program, gdzie konfiskata mienia w całości za sprzeniewierzenie majątku publicznego. I tu już ucinam wszystko. Nie ma, że o, będzie przekupstwo. Pamiętajcie, jednookręgowe mandaty, popieram pana Kukiza, zdają egzamin, bo wszyscy mogą startować. Wszyscy biedni i bogaci.
Nie potrzeba tyle pieniędzy dawać na kampanię wyborcze, jak teraz dają. piętnaście milionów za ileś. Pytam się, za czyje to pieniądze? Za wasze! Za wasze! Bo rząd daje za wasze pieniądze im. Dlatego ja jestem przeciwny temu. Zabrać tylko ze składek członkowskich. A pomimo jedno, wyjaśniam wszystkim wam, tobie, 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 że jednomandatowe okrę- mandaty, jednomandatowe okręgi, to znaczy to, że wszyscy się znamy. Tu się znamy, tam się znamy, tam się znamy i ma szansę najlepszy, gdzie przy małym nakładzie wybiera go większość. A jak wy, cała Polska, nie wiecie, jak to zrobić, to zapytajcie się mnie, monarchy, Henryka Kulpy pierwszego, jak to zrobić, ja wam powiem, jak to zrobić. Druga sprawa. Chodzi o czterdzieści osiem przecinek jeden procent. Głosowanie. Kochany narodzie, ty, babciu, dziadku i tam inna jakaś kobieta, inny jakoś mężczyzna, pamiętajcie, mamy inteligencję w sobie. To wy nie robicie na złość tym ludziom, że nie pójdziecie na wybory. Wy robicie na złość przyszłemu pokoleniu. Przyszłemu pokoleniu. Dlatego, kochani, ja was proszę, idźcie na głosowanie, wybierzcie, ale pamiętajcie, nie dajmy się wreszcie sprowokować politykom. Konkretnie musi być. Sami się ze składki, sami ze składek się utrzymują, dotacje zabrać, biura poselskie zabrać, każdy może głosować, znaczy jeżeli chcą mieć biura, są urzędy gminne, powiatowe i wojewódzkie. Tu jest prawdziwa demokracja, co ja wam proponuję. Monarchia elekcyjna was nigdy nie zawiedzie. A ja ogłosiłem się królem jednomandatowym, znaczy samozwańczym po to, żeby was prowokować. Wy, młodzi ludzie, możecie tu działać. I to dla was jest. Dla was, mówię, dla was. Co ja mam z tego, że ja tutaj mówię? Bo ja mam rodzinę, dzieci, tak samo jak pan Kukiz. Nie chcę uciekać za granicę. Dlatego ja w dwa tysiące trzynastym roku już to wiedziałem. Po czterdziestu pięciu latach, że jestem ciągle oszukiwany przez rząd. Dlatego jesteśmy, dlatego jesteśmy yy, winni temu, winni jesteśmy temu, żeby yy, polityków zamienić na patriotów. Dość oszukaństwa przez polityków. Proszę Państwa, Przepraszam, że tak się uniosłem, ale nie ma innej mowy, żebyście zrozumieli. Jesteśmy patriotami w własnym kraju. Nie wyjeżdżamy, tak jak pan Kukiz, ma troje dzieci, dla wnuków walczy. Ja go popieram! Wcale tak go popierałem. Od chwili dowiedziałem się, że startuje. Nas, my się musimy jednoczyć. Jednoczyć, nie walczyć. To dzisiaj przyjechali pielęgniarki. Kiedyś byli, by, były panie, panie z oświaty. Pytam się, nie walka na ulicy. Inteligencją działamy i władzę zdobędziemy. Zdobędziemy, nie ma odwrotu. Tylko wy, młodzi, nie dajcie się oszukiwać, bo ja czekałem na to czterdzieści pięć lat. Dzisiaj mija czterdzieści siedem. Pozdrawiam wszystkich. W następnym filmiku nagram resztę. Do widzenia.